Najpierw tutaj zrobimy poddanie matki. Znów skasowałem, skasowałem film, znaczy wyłączyłem film, nowy nagrywam. Jeszcze robię w ten sposób, że tu prawie trzy dni one są, dwa dni bez matki, ale nie ma czerwiu, bo matka była izolowana, zabrana matka do nowej rodziny, a tutaj nie miały czerwiu. Dwa dni poddana została matka. Wczoraj została poddana i dzisiaj po dwudziestu czterech godzinach będziemy otwierać. Właśnie w ten sposób robię, w ten sposób jest najbezpieczniejszy. Oczywiście nie było czerwiu, bo matka czerwiła w izolacji. Jest to samo, ten sam układ, co w poprzednim ulu. Wyzwolimy matkę. Pszczoły są spokojne. Gdyby nie chciały matki, to by ją zakleiły przez dobę i udusiły w ten sposób. A tak Sławuś uwolni matkę z niebieskim opalitkiem. Jest matka z niebieskim opalitkiem. Z niebieskim opalitkiem jest matka. Zostanie wypuszczona. Muszę robić to bardzo ostrożnie. No, pszczoła poleciała. Matka chyba jeszcze siedzi. Matka siedzi chyba jeszcze. Nie wiem. Nie wiem, co jest grane. Czy ona już weszła? Weszła, weszła. O, o jest. Jest, ale pilnujemy ją. Weszła do ula. Dobra, weszła do ula. I to jest najważniejsze, bo żeby nam nie poleciała. Tu zostawimy do wyjedzenia. One ładnie wyliżą. I teraz najważniejsze jest to, żeby je, to żeby żadnej nie przygnieść. Kurwa, no, widzicie? One zejdą tutaj zaraz.
Przywitały się z pierwszą sekre-, sekretarką. Mam nadzieję, że żadne nie przygniotłem. I to jest, i to jest poddanie, poddanie matki. Potem będziemy zrobimy zaraz przegląd nowo przyjęty. Mamy teraz, poddamy, znaczy przegląd zrobimy. To jest nowo utworzona rodzina z Wielkopolskiej. Ale nie mam ramek. Nie mam ramek na suszu, więc tu wyssały. Drugi słoik. Wyssały słoik do stanu, bo tutaj nie miały. Tu my na ramkach prawie sam czerw. Sam czerw na ramkach. Nie miały jedzenia, więc ja musiałem je karmić. To jest matka przeniesiona z Wielkopolskiego, a z-, do Wielkopolskiego poddawaliśmy nową matkę. Do mocnej, mocnej, silnej rodziny, prawie mocno nieosłabionej. Tu poddaliśmy, poddamy im jeszcze ramki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Obejrzymy ramki, co się dzieje. Co się dzieje na ramkach. Tu jest pusto. Tu jest coś, kontrolują bąki. Przygotowywują do czegoś. Spektakularnie. Tu zobaczymy, pewnie jest przyjęty ten pokarm, który dałem. On jest tutaj przyjęty, bo pożytków teraz prawie chyba nie ma u mnie. Może gdzieś akacja, może gdzieś lipa. Tu jest matka znakowana, także się z matką, o, zaczyna się wygryzać czerw. Jest zielona matka. W osiemdziesiątym siódmym numerze zaczynają się wygryzać i matka złożyła już jaja. Jaja złożyła, widać. Nie wiem, czy widać matkę. Widać, na pewno widać. Gdzieś tam jest, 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 jest. Składa jaja i się wygryza. Ten do zimy dojdzie, ten. Ta rodzina do zimy dojdzie. Nie mam ramek, nie będziemy im przeszkadzać. Damy im susz. Damy im susz i w zależności ile one... Teraz jest lato, to nie ma potrzeby kombinowania im jakiegoś centralnego ogrzewania i tym podobne sytuacji. Nie ma potrzeby.
Bo jest lato, zamarznąć nie, nie zamarzną. Więc tutaj jest tak. No, pierdzielać, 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 pierdzielać. Już, już, już was tu nie ma. Już cię tu nie ma, już, bo ja tu zamykam, zamykam. O, o, o. Zamykamy. Idziemy do następnego takiego ula. Ula, ula. Który to był? Warszawski, warszawski poszerzany. Ale on jest warszawski nie poszerzany, tylko warszawski zwykły. To jest warszawski zwykły. No dymił, dymił, dymił i przestał dymić. No niech to diabli. Tu biorą wolniej, nie wiem dlaczego. Może są słabsze i tu matka nie jest znakowana. Nie będziemy jej szukać. Dołożymy tylko ramkę. Dołożymy tylko ramkę. Dołożymy ramkę. Chociaż tutaj jest. Damy im dwie, bo jak mnie nie będzie, ja już teraz nie będę do nich zaglądał. Pozatykały. Pozatykały. Nie wiem, czy to widać. Cholery, dziury. Nie wiem. Dam im dzisiaj, bo to jak mają sam czerw, sam czerw mają, to może być, nie będą miały gdzie składać jedzenia, więc czerw, proszę bardzo, jest z góry do piękna matka, nie to co w tej patologicznej rodzinie, co ona połowie tylko czerw składa. Tu nie będziemy szukać specjalnie, gdzieś tutaj matka jest, no tak. To nie będziemy im tutaj grzmerać. Damy im, damy im tą możliwość, żeby miały dwie ramki w razie, gdyby chciały budować.
W tych, w tych ramkach, w tych ramkach warszawskich zwykłych nie mam suszu, więc mi się wydaje, że to wystarczy im. Tu jest matka, która działa politycznie, działa, działa, działa politycznie. Także nie jest to, nie jest to coś, co tu im trochę przymkniemy. To zawsze trochę im będzie cieplej. Jakby w razie się chciały mrozy. O, aha, i tutaj założymy jeszcze inny sposób, dobra. Inny sposób. To damy. To. O. I będą mieli pajączek, widać? Widać wszystko, pajączek. Dobra, i w ten sposób sobie. Nie mam czym im dziur odblokować. Nie mam czym im dziur odblokować, więc nie mam ze sobą szpikulca. Więc to będzie tutaj tyle. Pójdziemy, zobaczymy, czy jest miód. Jeszcze do innego ula. Sprawdzimy w tym ulu, czy jest miód. Poddamy ramkę, żeby miały więcej, bo tutaj zabrakło matce miejsca do czerwienia i weszła do miodni, a w miodni miały ramki takie, więc jak odbudowały, to nie zdążyły przynieść miodu, matka zaczerwiła. Więc no niestety tutaj brać miodu nie będziemy, chyba ramka tylko zewnętrzna jest, która nie jest zaczerwiona, a tak to jest tu zrobiona, zrobiony sabotaż jest przez pszczoły. Tu jest ramka, to jest nadstawka Wilczyńskiego, czyli moja. Poprzednim, gdzie poddawałem matkę, tak, poddawałem matkę, tam była fabryczna. Tak jak ktoś wymyślił, jakiś konstruktor tego ula, opatentował w biurze patentowym, a to jest nadstawka moja, czyli Czyli tu mogę wyjąć kilka ramek i dostać się do środka. Nie muszę, nie muszę, nie muszę wyjmować nadstawki i gnieść pszczół. Tutaj jest, oczyściły, bo tu spierdzieliły wszystko, tutaj takie, i był miód. Ja odstawiłem na bok, tutaj na bok, na bok, o, i oczyściły, zabrały miód. Tutaj jest też totalnie wszystko, nie powiem co, bo tu i był czerw i o takie wybrzuszenia porobiły. Nie wiem, co im się popieprzyło. O, więc odstawiłem na bok. One to grzeją i oczyszczają. O, ja wyjmę jeszcze tą ostatnią ramkę, żeby zabiorę im ostatnią ramkę jeszcze. O, o, ostatnią ramkę przesunę tu, żeby one nie myślały o głupotach wcale, typu, żeby... Tu już jest normalnie, wygryza się czerw i miód jest, ale nie poszyty tutaj. I tutaj widzicie, jest spokojnie, spokojne dzisiaj pszczoły są. Wczoraj była bardzo zła pogoda. Jak przyjechałem, było fatalnie, a miałem tyle rzeczy do wykonania. Nie wiem, czy to jest widać, to jest nadstawka moja, ona jest większa. Nadstawka Wilczyńskiego. Zrobiłem cała, proszę bardzo. Zamiast miodu to matka zaczerwiła. Matka zaczerwiła, łajdeczka jedna. Nie powiem nic, nic nie powiem na temat tej niedobrej pszczółki matki, ale to będziemy musieli tu gdzieś oprzeć. O. I na dół wchodzę. O, widzicie? Robimy miejsce na ramkę, bo żeby one miały już nawet dwie im wstawię jedną. Trudno, coś się będzie trzeba będzie zrobić najwyżej. Bo muszę jeszcze wstawić. Aha. Hmm. Nie wiem, jak będę najwyżej pożyczał ramki. Tu niech odbudowywują może.
Bo tak naprawdę, tak naprawdę. I nie muszę wyjmować, właśnie o to chodzi. Tu nie wiem, na pewno nie widać, bo musiałem z drugiej strony postawić kamerę. Może postawię z drugiej strony. O. Nie wiem, czy to widać będzie, czy nie. O. Ja teraz muszę tu delikatnie dosunąć. O. Jest dosunięta. Teraz wkładam tę ramkę. One są bardzo grzeczniutkie. Dosuwam tą ramkę i tyle. A zobaczymy tu tą ramkę, czy ona była pełna miodu, to można to będzie wziąć od nich. A te wszystkie są za, zaklajstrowane, więc trochę niedobrze. To na przyszłość wróży źle. Coraz mniej miodu. To może być tak, że coś się dzieje, że nie ma pożytku i one biorą ten miód, co może być przyczynkiem do tego, że trzeba będzie je podkarmiać. Może taka być sytuacja. One są silne rodziny. O, tu budują i nie mogą dobudować. Tu jest cała czerw, także proszę zobaczyć sam czerw, źle odbudowane ramki. Miałem tak, robiłem nieraz i wychodziło mi dobrze. Sam czerw, sam czerw. Także tutaj matka wcale bym się nie zdziwił, gdyby okazało się, że ona jest tutaj, często bywa na górze, na dole nie. To jest bardzo niedobrze do zbliżającej się zimy. Jesieni, jesieni, bo ona powinna być na dole.
Powinna być na dole. Tutaj jest jeszcze. Tak, tutaj też jest, bo ja im to chyba im po, pokręciłem to tak specjalnie. Dałem do środka, żeby odbudowywały. Już. I tu będziemy kończyć tą imprezę. Tą imprezę będziemy tutaj kończyć. Jesteśmy koło ula o nazwie C. I to jest ul, który tradycyjnie daje mi najwięcej miodu. Nie wiem, czy to jest to miejsce odpowiednie. Dał najwięcej miodu w zeszłym roku, dał najwięcej miodu w poprzednich latach. Dał najwięcej miodu. Nie wiem, coś tu upadło, czy nie? I teraz sprawa, zobaczymy, czy jest miód. Przykitowane jest bardzo. Nie będziemy... Przykitowane jest bardzo. Nie jest miód, widzicie? Tutaj jest, ale to jest i też i silna, silna rodzina jest. O. Znaczy tutaj dużo nie ma, nie? One pewnie pracują. Jest miód. Ja zrobię tutaj, zobaczę. Jest miód. Jest, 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 jest. Sprawdzimy jeszcze w innym miejscu. Gdzie?
Sprawdzimy. Dobra, są spokojne. Ostatnio mnie zaatakowały i pogryzły. Zbóje jedne. Zbóje jedne pogryzły mnie. Także jest miód w czwartek miodobranie. Fajną sytuację tutaj widziałem. Wyganianie trutni. Tu przyjęły matkę. Wyjadają teraz ten. A na wlotku piękna i sytuacja, jak wyganiają trutnie. Zobaczymy, czy jest miód. No to była matka, która w zeszłym roku w bardzo ciężkich warunkach była poddawana w, na, w naukowym instytucie. Powiedziano mi, że tu nie ma miodu na tej ramce. Tu pusto. O, ho, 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 ho. To prawda był wirowany. I tu jest tak, żeby dostać, to jest właśnie też jest ramka, tu niewykorzystany teren. Mogłaby być tutaj na przykład dadanta dana. Dadant. A to jest wielkopolski rozmiar, pod spodem wielkopolski, żeby dostać się do gniazda, musowo jest, nie ma miodu. Tu nie ma miodu. Tu nie ma. Tu nie ma miodu. Tak, pogonić to towarzystwo. No, będę zamykał. Mam nadzieję, nie, nie, tu nie ma miodu. One cały czas siedzą na górze. Nie wiem, zobaczę też. Dziękuję za oglądalność, pozdrawiam.